Hej, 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 witam wszystkich bardzo serdecznie. Pobrałem wczoraj bardzo fajny mod do Minecrafta i chciałbym go zaprezentować. Ten mod daje nam różne pistolety, czołgi, bomby, samoloty, tutaj części do ich zrobienia, mundury i roboty. Chciałbym Wam dzisiaj zaprezentować niemieckie czołgi. Zaczynamy od czołgu pierwszego. Panzer II Luchs prezentuje się bardzo świetnie, jak na Minecrafta. Wchodzimy lewym przyciskiem myszy, wciskamy R, żeby wejść do menu pojazdu. Tutaj mamy paliwo, ja już mam pełne. Tutaj damy paliwo. Guns, tutaj damy amunicję do MG42 i shells. Tutaj dajemy 20 mm autocannon ammo, czyli amunicję. Przejedziemy się nim i zobaczymy, jak on strzela. Jest bardzo żwawy, jest dobrze zwrotny i postrzelamy sobie. Ma fajne działo, szybko strzelne i bardzo szybkie. Tutaj jest moja baza, jeszcze niedokończona. Następny czołg to Tiger 4. Przepraszam, Tiger 1. Pomyliłem się z Panzer 4. Wchodzimy też lewym przyciskiem myszy. Tutaj mamy paliwo, guns i shells. Tutaj dajemy tank shell. Jest nieco wolniejszy, ale strzela o wiele lepiej. Kolejny to Panzer 4. Też tak samo. Tank shelle, paliwo. Nieco szybszy od Tigera. Też działo ma dobre. I kolejny czołg to Tiger 1, wersja Afrika Korps. Jest tak samo, cechuje się kolorem i kamuflażem. Tutaj mam zamontowaną amunicję do MG42. Strzela bardzo fajnie.
Teraz wszystkie czołgi pokazane. Link do moda macie w opisie, więc łapka w górę, subskrybujcie mój kanał i komentujcie mój filmik.